Seria Uncharted powraca po raz kolejny, tym razem w upieprzonej wersji specjalnie na PlayStation pięć. W zremasterowanym, podwójnym pakiecie znajdziemy Uncharted cztery Kres Złodzieja oraz Uncharted The Lost Legacy.
Keep an eye out for Ah, you mean...
Gra oferuje ulepszenia i ogromny skok wydajności w stosunku do wersji na P S cztery i P S cztery Pro. Osobiście przechodziłem dwie ostatnie odsłony serii na podstawowej wersji P S cztery, więc przeskok z tysiąc osiemdziesiąt p na cztery K jest tym bardziej widoczny. Nowy remaster oferuje kilka opcji rozgrywki. Osoby posiadające wersję na P S cztery, czy to w wersji cyfrowej, czy też na płycie, mogą zupdate'ować obie gry za około pięćdziesiąt złotych.
Maybe
Jest też opcja najmniej opłacalna, czyli zakup pełnej wersji remastera na P S Store.
Maybe it's a treehouse.
Tak jak w przypadku innych remasterów gier z poprzedniej generacji konsol Sony, tak i tu mamy możliwość importu save'ów i przekonwertowaniu ich na P S pięć. Nie musimy też robić tego pojedynczo, ale za jednym zamachem wrzucić wszystkie pliki. Jest to bardzo fajna opcja. Największe ulepszenia dotyczą rozdzielczości i wydajności. Pierwszy z trzech trybów to Fidelity, który działa w ostrej i wyraźnej rozdzielczości trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt, czyli cztery K, przy trzydziestu klatkach na sekundę. Tak samo jak w wersji na P S cztery i P S cztery Pro, które działają odpowiednio tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści. Ulepsza to zdecydowanie odbiór tekstur, cieni, odbić i tak dalej. Następny i prawdopodobnie najbardziej popularny jest tryb Performance, który oferuje tę samą rozdzielczość co P S cztery Pro, czyli dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, podwajając jednak liczbę klatek do sześćdziesięciu na sekundę i zmniejszając o połowę czas odświeżania do szesnaście przecinek sześćdziesiąt siedem milisekundy. Utrata wyrazistości pikseli z cztery K jest zauważalna, ale jest to niewielkie poświęcenie w stosunku do zysku, jakim jest dodatkowa płynność rozgrywki. Wreszcie mamy tryb Performance Plus, który ponownie podwaja liczbę klatek na sekundę w stosunku do trybu Performance. Jest to aż sto dwadzieścia klatek na sekundę, o ile oczywiście jesteś posiadaczem telewizora, który to obsłuży. Kosztem jest ponownie rozdzielczość, która spada teraz o pięćdziesiąt procent do tysiąc osiemdziesiąt p, co odpowiada podstawowej wersji P S cztery, ale działa z czterokrotnie wyższym framerate'em. Całość wygląda bardzo płynnie na telewizorze cztery K i zdecydowanie widać różnicę względem trybu z sześćdziesięcioma klatkami. Wszystkie trzy tryby są dostępne w obu grach, Uncharted cztery i The Lost Legacy. Można je łatwo zmieniać w menu bez żadnych opóźnień, co oznacza, że możesz wybierać między czystością pikseli a częstotliwością i zmieniać je w dowolnym momencie. Każdy z trybów ma swój urok, ale dobra wiadomość jest taka, że Naughty Dog upiększyło także oprawę wizualną i zmiany te dotyczą wszystkich trzech trybów. Te ulepszenia są co prawda dość subtelne, ale bardzo miłe dla oka. Po pierwsze, zwiększono odległość L O D, to znaczy odległość, która określa, jak daleko musi znajdować się obiekt, aby gra zdecydowała się renderować go w niższej jakości.
W wielu scenach zobaczycie teraz takie rzeczy jak na przykład pojedyncze liście rysowane dalej w oddali. Efektem końcowym jest też mniej widoczny efekt przejścia i wgrywania pomiędzy mniejszą i wyższą rozdzielczością tekstur oraz lepszy ogólny poziom detali. Dlatego też warto czasem zwolnić i ponownie pozwiedzać przepiękne lokacje, kierując czy to Nathanem, czy też Chloe. W grach akcji, jaką zdecydowanie jest Uncharted, płynność i szybkość wczytywania jest najbardziej pożądana. Ogromnym przeskokiem w tej dziedzinie są czasy ładowania. Użytkownicy P S cztery Pro z dyskiem S S D musieli czekać trzydzieści sześć sekund na na przykład odczytanie stanu gry. Jednak dzięki zastosowaniu w PlayStation pięć specjalnego dysku S S D oraz nowej technologii kompresji tekstur, Uncharted wgrywa się dziesięć razy szybciej w stosunku do P S cztery Pro oraz zajmuje około czterdzieści procent mniej miejsca. Jest to zdecydowanie pożądane, zwłaszcza dla osób, które jeszcze nie nabyły dodatkowej przestrzeni dyskowej i dalej gnieżdżą się na około sześciuset gigabajtach dostępnego miejsca. Odbiór gry potęguje pad DualSense, dzięki któremu czujemy każdą akcję jeszcze bardziej bezpośrednio. Pociągnięcia za spust są teraz jeszcze bardziej przekonujące niż na padzie z P S cztery, a wrażenia z masakrowania przeciwników możemy poczuć na samym padzie bez potrzeby patrzenia na ekran. Implementacja funkcji, jakie daje DualSense, faktycznie ma bardzo pozytywny wpływ na grę. Nie jest to na pewno nic zmieniającego rozgrywkę, ale na pewno warte uwagi. Nawet tak proste rzeczy jak przechodzenie w górę i w dół w menu ma teraz powiązaną reakcję kontrolera. Jest to miły akcent. Podsumowując, Uncharted cztery na PlayStation pięć to finalna wersja przygód Drake'a. Gra jest bardziej dopracowana, płynniejsza, szybsza i ostrzejsza. Jednak poprawione tekstury i rozdzielczość to jedynie wizualne usprawnienia. Poziom detali i inne elementy pozostały bez zmian. Nie zmieniło to znacząco Uncharted cztery czy The Lost Legacy, ale być może zachęci fanów serii do ponownego sięgnięcia po ten tytuł. Ogólnie rzecz biorąc, Legacy of Thieves na P S pięć to świetna aktualizacja dla tych, którzy wolą szybszą akcję, wolniejsze wgrywanie i czystszy obraz, ale skierowana raczej do osób, które po raz pierwszy sięgają po którąś z tych gier, lub dla hardkorowców, którzy są skłonni wydać te pięćdziesiąt złotych. Mała liczba ulepszeń pokazuje również, jak bardzo Uncharted wyprzedzała swoje czasy w dwa tysiące szesnastym roku. Jak dopracowany był ten produkt, że sześć lat później potrzebuje tak niewiele, aby wyglądać tak dobrze. Polecam i zachęcam do grania. Do następnego razu.
I thought these were Ganesh and Shiva.
Hmm, someone's been paying attention. Ganesh was the guardian of Halebidu, the newer of the Hoysala capitals. Shiva was the guardian of the former capital, Belur.
Well, the stonework is beautiful. But this isn't much of a defensive wall.
Hmm, sculptor's quarters, by the look of it. We're still on the outskirts.
Didn't take you for an archaeologist.
That would be my dad, actually. I'm just a thief, remember?
Hey, is the rental equipped with a winch?
Hmm. Looks that way.
Oh, great. That'll make short work of these gates.
What, you're just going to pull them down?
That's the plan, unless you brought dynamite.
This is your gig.
Take that as a no. Hard to believe it's real.
Imagine what it took to make this. The craftsmen, the engineers.
Yeah, their work still stands, but they're gone. Maybe their king should have used their wealth to protect his people and not make such an inviting target.
Found the stairs down. What's left of them, anyway. Any thoughts how we get up to the crown?
Did you bring the helicopter?
Left it at home.
Bum. Then I guess we're climbing. Okay, ready?
You first. Okay. Where to now?
Look for a way up. There, look, we can see some structures beneath the falls.
You're right.
Up we go then. Okay.
You're even more impressive up here.
My apologies. Up here, I'm coming. Come on, this way.
You sure it's safe?
You know, you keep asking me that. It'll save us both some time if you just assume it's not. Oh, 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 oh boy. It's definitely not safe, by the way.
I saw. Think you can get back up here?
Yeah, keep going. I'll catch up.
Yeah, I've got you.
All right, I can manage.
Just accept my help. Come on up.
But only because you said please.
I didn't, actually. Thought you said Ganesh was the remover of obstacles.
He's more than happy to place them in your way if he thinks you'll benefit.
That why the horse am chosen for Halabadi?
He's also the Lord of Good Fortune, the one you pray to for prosperity and success.
Good. That's cool. Is this really the only way across?
Yep. Yeah.
You having fun out there?
Woo! Amazing.
Oh, that was the craziest thing I've ever done.
Fun, right? In a good way or bad way?
I'll let you know.
Whoa! Got it. You're doing great, China.
I'll be doing better when we get to the crown.
Surprised we haven't seen Asav yet. Knock on wood.
Oh, he's around. Doubt we'll see him up here.
Why is that?
He doesn't have the stones to climb this high.
<laughs> I think I see a place we could swing over to the crown. Just a little farther to go. Huh? Oh, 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 thank you.
Oh, shit! Hurry up and climb! I'm slipping!
Huh? Worth it?
Glad I thought to pack painkillers. Of course, they're back in the four by four. Here goes nothing. Slow down. Slow down. Ah. <sighs> Well, at least I've still got my dignity.
This is... <laughs> I mean, I'm speechless. Holy goddamn shit, Nathan!
<laughs> That's your idea of speechless?
God, how long do you think it took them to build this place?
Years. Decades, even. How the hell did they keep it a secret all that time?
It's just this place, I mean, even without the treasure, this is quite the find.
If only Alcazar saw it that way.
You just can't let us enjoy this, can you?
I'm enjoying it. But we have a goal here, remember?
Trust me, I <laughs> know about the gold.
That's all I'm saying.
Okay, then.
Hey, Sam, check it out. It's like a pirate code of conduct.
Mm. The whole point of this place was not having rules.
Well, even pirate ships had their own rules.
Captain Avery. I was wondering when you'd turn up. What's this symbol?
I saw a few of them when I was coming to find you.
Who's marking these places? Is that another sigil?
No, not that I know of.
Maybe invaders? I mean, I'm sure these guys had plenty of enemies out there.
That's a good point. Hey, Nathan, check it out.
Nothing. Thief?